Cześć moi drodzy, dzisiaj auto, które pod koniec lat dziewięćdziesiątych było stylistycznym szałem, szokiem, wzbudzało wielkie zainteresowanie, a bazowało na sprawdzonych rozwiązaniach Volkswagena, a szczerze mówiąc na yy, płycie podłogowej Golfa cztery. Autem tym jest Seat Leon pierwszej generacji. Zwróćcie uwagę, jak to fajnie narysowane, agresywne, wąskie światełka z przodu. Linia stylistyczna, spójna, zwarta. Zwróćcie uwagę, jak słupek C jest rzeczywiście autentycznie w kształcie litery C. No i ten tył tak ścięty w sportowym stylu, wpasowany w tylną e, klapę. Światła też dzielone. No zapoczątkowało to istny e, szał, jeśli chodzi o stylistykę Seata. Dalej te linie uważam, że wyglądają bardzo porządnie. No i jeszcze rzut uwagę na wnętrze. Fotele wygodne, duże, wnętrze z bardzo prostą obsługą.